Witam serdecznie, Kijkowy Szlak, Słubickie Łąki, 18 marzec 2014. Dzisiaj kilka słów na temat spokoju i opanowania. Myślę, że bardzo ważnych cech, które potrzebujemy opanować. Bo spokój, zachowanie spokoju, bycie opanowanym, to też są umiejętności. To też nie jest tak, że ktoś się rodzi zawsze spokojny i opanowany, a ktoś się rodzi już taki nerwowy i tak dalej, i tak dalej, prawda? Potrzebujemy z jednej strony być osobą bardzo niecierpliwą w sensie działania, parcia do przodu, rozwijania przedsięwzięcia, tego działania. Tu potrzebujemy tej wielkiej niecierpliwości, ale potrzebujemy wszystko robić ze spokojem, z pełnym opanowaniem. Dlatego, że jeżeli nam się wymyka spod kontroli opanowanie, jeżeli próbujemy naciskać, jeżeli w rozmowach naszych czuć wyraźnie pewną presję, nie zrobimy żadnego postępu, żadnego w MLM-ie. Nie ma szans, nie ma mowy. Nie ma mowy po prostu. I ja oczywiście nad tym bardzo pracuję. Zdarzało mi się bardzo często jakieś nieopanowanie takie wewnętrzne, nagłe reakcje, prawda, jakieś takie podkreślenie czegoś, co mi się nie spodobało i tak dalej. Pracuję nad tym bardzo mocno i oczywiście człowiek w sobie tego tak bardzo nie widzi, jak widzi w innych. Kiedy z kimś rozmawiasz, kiedy ktoś do ciebie dzwoni, kiedy masz jakieś spotkanie i tak dalej i ktoś wykazuje jakieś zniecierpliwienie z powodu jakiejś sytuacji, z powodu jakiegoś tam problemu, z powodu czegoś, wykazuje jakieś nieopanowanie, prawda? I w tym momencie ta relacja tak fałszywie brzęczy, prawda? Bo to tak chyba trzeba nazwać. Jest coś, co nie ma sensu ani z jednej, ani z drugiej strony. Bo jeżeli ja w jakiejkolwiek sytuacji wykazuję nieopanowanie, niepokój, a za tym wszystkim stoi strach oczywiście, stoi lęk jakiś, prawda? To na tej wibracji, na tym poziomie nie da rady zbudować dobrej, dobrej relacji. Pracuję nad tym, zachęcam Ciebie też, pracuj nad tym, pracuj nad takim pełnym opanowaniem, pełnym spokojem, bo dopiero osiągając to, a osiągnąć to można myśląc o tym, za każdym razem, kiedy masz coś powiedzieć mocniej, ostrzej, kiedy masz coś podsumować, kiedy masz tam się żachnąć i powiedzieć, że to wszystko jest do D i tak dalej, zatrzymaj się i pomyśl sobie, jaką energię wypuszczasz z siebie. Czy to jest spokój i opanowanie, które jest tak bardzo potrzebne do tego, żeby iść do przodu, które jest tak bardzo potrzebne do tego, żeby następny krok, następny, następny były właściwe, były odpowiednie. Oczywiście, że potrzebujemy co pewien czas wyrzucić z siebie różne jakieś tam no nie wiem, to, co się w nas zbiera i tak dalej, ale na to są inne sposoby. Dla mnie wyrzuceniem negatywu czy jakichś tam innych rzeczy jest nie rozmowa z André, żebyśmy się dobrze rozumieli, bo czasami ludzie mówią z negatywem, to stare powiedzenie, z negatywem do górnej linii, prawda? Zaraz, zaraz, spokojnie, a czemu górna linia ma wysłuchiwać twoich problemów, z których oczywiście większość jest wyimaginowana? Z negatywem do lasu, biegaj i wyrzuć, z negatywem kijki i na kijkach, łubu dubu do przodu, z negatywem idź w piłę pograj. Jak masz negatyw w środku jakiś, jak masz złe samopoczucie, idź wyrzuć to z siebie, wsiądź na rower, kurczę, stacjonarnie, jak masz w domu i nakręć, a jak masz ten rower normalny do jeżdżenia, to zrób, kurczę, z 25 km. Wrócisz i już będzie pozytyw, już nie <laughs> będzie problemu, już będzie wszystko gdzieś tam poukładane. Potrzebujemy tego. Albo pójść na siłownię. A, jest multum, multum, multum różnych rozwiązań. Pamiętajmy, biznes i życie nasze nie wytrzymuje gdzieś tam presji, nie wytrzymuje, czy nie znosi nieopanowania, niepokoju. Nie znosi. Jest wtedy kiepsko. Pracujmy na tym, pamiętajmy o tym. Tyle na ten dzisiejszy kijkowy szlak. Do zobaczenia jutro. Hej!